No, I done wrong. Left your heart torn. Is that what devils do?
Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę moją kolekcję kotków The Cat. No i zapraszam.
The angel in you.
Ok, pierwszym kotkiem w mojej kolekcji był kotek Lucky. Lucky jest to kotek z wydania numer 2. To jest to bardzo ładny kot pręgowany i zaraz go Wam pokażę bardziej z bliska. No, a więc to jest Lucky. Lucky ma bardzo taką ładną obrożę. Jak wiecie, kotki The Cat mają również słodkie zawieszki. Akurat Lucky ma ze szkielecikiem rybki. Moim drugim kotkiem w kolekcji był Tom. Tak, rudy Tom. A oto jego magazyn. Jak widać na dole mamy imię kota, czyli to jest rudy Tom i rasę. Bardzo ładny kot. To jest Tom z bliska, on nie chce właśnie stać, jak widać. Po prostu cały czas spada. On ma bardzo śliczne zielone oczy, w ogóle w ciemniejsze rude paski. I jak wiecie, bądź nie wiecie, kotki The Cat mają tutaj znaczek oryginalności, a jego obroża jest niebieska, w takie czerwone rybki. No może tego po prostu tak nie widać. A to jest zawieszka Toma, czyli to jest taki metalowy dzwonek. Następnym kotkiem w mojej kolekcji była kotka syjamska Mia. No, ślicznego kota takiego to nie widziałam nigdy. Kocham w ogóle koty syjamskie, jestem zagorzałą kociarą. To jest Mia z bliska. Ma bardzo ładne niebieskie oczy. W ogóle kotki mają jeszcze jakiś chciałam dodać. Ma taką różowo-brokatową obrożę i ma tutaj zawieszkę gwiazdeczkę. Następnym kotkiem w mojej kolekcji jest czarny Spoki. Jest bardzo ładny. A oto jest jego magazyn. Spoki z bliska, jest czarny, ma zielone oczy. Ma oczy naprawdę. A jego obroża jest czarna w niebieskie i białe paski. A jego zawieszka to jest taki szkielecik rybki, tak jak w przypadku u Luckiego. Dalej mamy jeden z moich ulubionych kotek, czyli kotkę Maine Coon Mifi. Mifi jest przepiękna. Kocham rasę Maine Coon bezgranicznie, naprawdę. No, to jest Mia.
Mia ma bardzo ładną obrożę. Jest ona taka turkusowa, można powiedzieć. Turkusowa, nie widać tego na filmie, widzę. Turkusowa, taki zielony tutaj ma serduszka i tu są takie serduszka w środku białe, a na zewnątrz są fioletowe. I jej zawieszka to dzwonek, jak w przypadku Toma. I to jest numer 7, czyli magazyn Mifi. Dalej mamy kota Leo, którego dostałam na gwiazdkę. Jest przepięknym kotem pręgowanym. Naprawdę śliczny. Leo z bliska. No, po prostu taki jak, taki centki jak na przykład Lampart, <laughs> można powiedzieć, ma brązową, taką brązową miedzianą obrożę. Śliczna jest. A zawieszka to jest łapka. Coś, czego właśnie jeszcze nie widzieliście. Tutaj w tym moim filmiku. Jest przepiękny. Następnym kotkiem, którego jak widać jest puste tutaj miejsce, to jest kot himalajski Koko. Koko zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Nigdzie go w moim domu nie ma. Po prostu gdzieś na pewno go wsadziłam, albo gdzieś mi siostrzenica go wtrążoliła. Koko to był właśnie, jak pokażę wam w magazynie, taki piękny kotek himalajski. I to była jego obroża. Obrożę mam, tylko na komodzie albo tak w pokoju, to ją wam pokażę. To jest obroża Koko mojego. To był jeden z moich ulubionych kotów. No. Ona jest taka brązowa. No, wtapie się u mnie w kanapę. Co pokażę wam. Ona jest taka ciemnobrązowa właśnie. To jest właśnie zawieszka z łapką. I obroża Koko. Dalej mamy przepięknego kotka Domino. Biało-czarny mieszaniec Domino. No po prostu czysty geniusz. Tak wygląda Domino. Biało-czarny. Jego obroża jest fioletowa w żółte łapki, czego nie widać oczywiście. A tu ma zawieszka dzwoneczek. Tak. Bardzo ładny. Tu mamy chyba moją ulubioną kotkę, czyli kotkę Lolę. No, Lola jest piękna i to jest kotka z wydania 12. Aha, postanowiłam, że będę tu wam koty pokazywać, ponieważ obroży nie widać i to jest smutne. To jest obroża Loli. Jest taka tutaj fioletowa, a to jest taka fioletowa perłowa. W te właśnie z tego koloru takie fioletowe kropeczki. I zawieszka to gwiazdka. Tak. Aha, i to jest jej magazyn właśnie. Dalej mamy pięknego kota norweskiego leśnego Tomasa. Jest prześliczny, naprawdę bardzo mi się on podoba. Jego obroża jest fioletowa, tutaj jest z czarną skórą, a zawieszka to łapka.
A to jest jego magazyn. Taki bardzo ładny jest. To jest kot Somalijski Sam. No, ładny jest. Mi się bardzo podoba. Ma ładny ogonek taki na końcu czarny. Jego obroża jest iście crazy, bo jest różowa, ma pomarańczowe, jasnofioletowe, ciemnofioletowe i niebieskie paski, a jego zawieszka to jest szkielecik rybki. Bardzo ładny. Tu mamy kota, który ma dwa kolory oczu. No świetny. Bardzo, bardzo ładny. Tak mi się podoba. I to jest kotka turecka chyba. Tiffany. Tak. Jest śliczna. Aha, to jest magazyn Sama jeszcze. A to jest magazyn Tiffany. Nie, tak, kot turecki Angora Tiffany. No, to jest ten, tej Angory. Ona ma taką żółtą, świecącą obrożę z gwiazdką. Piękny kot. Tutaj nie posiadam numeru 16, bo teraz mam taki zamiar dokupywać koty. Będę sobie zamawiać przez internet, bo chcę całą kolekcję skompletować. Tak. Tak samo nie posiadam numeru 1 i dziesiątki. Tu mamy kotkę szykerletową. Patches. Patches, no, urzekła mnie od samego początku. Patches ma, można powiedzieć, taką obrożę reggae. Ona jest taka żółta, zielona, pomarańczowa, no, śliczna. I jej obroża to szkielecik rybki. No, a to jest jej magazyn numer 17. Tu mamy również mojego ulubionego kota. Kota egzotycznego, krótkowłosego Teddy'ego. No, prześliczny. Spójrzcie. Naprawdę, ale nie jest tak odwzorowany, tak jak na magazynie. Ma on zielono-fioletową obrożę z listkami, a jego zawieszka to jest dzwoneczek. A oto jego magazyn, jak mówiłam, kompletnie nie jest odwzorowany, no bo maskotka wygląda inaczej. Maskotka wygląda tak o. No nie widzę podobieństwa, ale prześliczne naprawdę. Tu mamy pięknego Devona Rexa Dorę. No, kocham tą rasę. Devon Rex to są bardzo ładne koty. Wyróżniają się fajnymi głowami, po prostu piękne są. Ma szarą obrożę z czerwoną skórą, a jej zawieszka to łapka. No, chociaż to dziewczynka, ale ma łapkę. No, a to jest jej magazyn. I właśnie koty Devony Rexy mają takie dziwne główki. Bardzo mi się podobają.
Nie posiadam również numeru 20. A numer 20 nie mam z takiego powodu, bo ja byłam nad morzem, jak był w kioskach na wakacjach, numer 20, to już dawno, dawno. No i go nie zdobyłam. <laughs> Miałam ból straszny, bo bardzo ładny kot. No. To jest kot burmiński europejski Bella. Ma imię jak moja zaginiona kotka. Zaginęła 11 listopada, jak wiecie. No i to jest właśnie Bella. Obroża jest różowa, z taką różową z tiulu tasiemką. A jaśniejsze różowe gwiazdki, a jest zawieszka to dzwoneczek, już chciałam powiedzieć gwiazdka. No ale chciałam, żeby to była gwiazdka. To jest gazetka Belli. W tym momencie zaczynają się moje wydania specjalne. W Polsce zostały wydane dwa wydania specjalne i właśnie te dwa posiadam. Teddy mi wchodzi w kadr. Są bardzo fajne, chociaż z tego, którego Wam zaraz pokażę, nie mam. Niestety gazetki zagubiłam w akcji po prostu. Pierwszym kotkiem jest taki kotek. Ona nie ma imienia, bo nie mam gazetki, żeby Wam przeczytać, ale nie pamiętam. Ja ją zawsze Misty nazywałam. Ona jest właśnie z tej edycji Bezdomne Kotki. Właśnie, no dostałam właśnie wtedy dwa wydania specjalne. Jeszcze magazyn. To na moje oko wyniosło 80 zł. Tak ponad 80. Tu ma taki plasterek. Ma zabandażowaną tu nóżkę i ma gęste futro, jest bardzo podobna do kota Maine Coon, ale to jest na pewno dachowiec. Nie ma obroży, nie ma, po prostu. I ma niebieskie śliczne oczka. Bardzo ładne. To jest kotek Pepper. Jego imię pamiętałam, bo zapamiętałam po prostu, bo to był taki mój ulubiony pieprz. Tak, jak można mieć na imię pieprz. Pepper ma zabandażowane uszko i ogonek. Tak, mogę wam pokazać. Znaczy, wszystkie moje kotki w ogóle mają znaczki oryginalności. Również nie ma obroży, jak i poprzedniczka Misty, którą po prostu nazywam Misty. Ale nie pamiętam, jak ma na imię. Dobrze, a teraz pokażę Wam wydanie świąteczne. Wydanie świąteczne jest piękne. Trzy kotki za 29 zł, no to to nie jest dużo. Jak jeden kosztuje za 22. No 21,99 dokładnie. I to jest po prostu niesamowite. Pierwszym kotem jest Goldie z wydania świątecznego. Jest kotem domowym. Jest prześliczna. To jest siostra Teddy'ego, jak uważam. No, jest bardzo do niego podobna. Tu Teddy stoi. Takie pyszczki mają podobne. Jej obroża jest dosyć świąteczna, ponieważ jest... <coughs> Przepraszam bardzo. Ponieważ jest czerwona, w zielony, taką kratkę, można powiedzieć.
I zawieszka to jest gwiazdka, ale w środku ma taki kryształek czerwony i bardzo mi się to podoba. Mamy małą kotkę Jingle. Jest piękna. Boże. Urzekła mnie. Jest po prostu taka śliczna malutka. Mogę Wam pokazać. Jest od przeciętnego kota The Cat mniejsza. Może ma 3, 5 cm, 6. No, a one mają 8. No i to jest ta zmiana właśnie duża. Ona ma zieloną obrożę zapinaną na rzepę. Tutaj. I można przyczepić do kluczy. No, ja bym takiej krzywdy niestety nie zrobiła. No i to jest kot domowy Jiggle. Coś takiego. Coś koło tego. Dalej mamy kotkę Belli domową. Nie wiem, jak to się czyta. Bella się pisze. No Belli, tak wniosku. Tak. Jest ona również malutka. Jest prześliczna. Ma czerwoną obrożę również na rzep. Taki siostra. I ma taką przypinkę. Piękna. I to jest wydanie świąteczne The Cat. To wydanie nie ma stron, po prostu jest tak podzielone. To są wszystkie strony, tu mam opis kotów. A w środku mam plakat. Bardzo ładny plakat. Naprawdę. Prześliczny. Okej, i to są moje wszystkie kotki The Cat. Zapraszam do lajkowania, subowania. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Pa, pa!